Klaudia El Dursi pokazała groźny wypadek, nagranie udostępniła w sieci. Klaudia El Dursi to jedna z tych polskich gwiazd, które przed swoimi fanami nie mają żadnych tajemnic. trzydziestotrzylatka pokazuje całe swoje życie. Na InstaStories zobaczymy, gdzie wybrała się na urlop, jakie ubrania na siebie założyła, a także obejrzymy, jak doszło do groźnego wypadku jej syna. Klaudia oraz jej rodzinka wybrali się niedawno w góry, by pojeździć na nartach. Gwiazda postanowiła zrelacjonować cały wyjazd. Trzydziestotrzyletnia modelka pokazała piękne kadry, ale i dość niebezpieczne sceny. Na jednym nagraniu widzimy, jak jej syn ulega groźnemu wypadkowi. Do wypadku najprawdopodobniej doszło przez bardzo słabe naśnieżenie stoku. W niektórych miejscach zamiast białego puchu widać zieloną trawę, ziemię oraz błoto. To właśnie takie podłoże spowodowało wywrotkę chłopca. Wszystko zostało nagrane na kamerkę GoPro. Na filmiku widać, jak chłopak wjeżdża na hałdę lodu i przewraca się na niej. Upadek wyglądał niebezpiecznie, jednak Klaudia napisała w sieci, że na szczęście nic nie się stało. Klaudia El Dursi zdradziła nam niedawno, że nie obawia się konkurencji nowego programu randkowego prowadzonego przez Edytę Zając. Dodała, że jeśli odejdzie z telewizji, to ma plan awaryjny. W rozmowie z nami przyznała, iż jeśli straci pracę w T V N, będzie mogła spędzić więcej czasu z rodziną. Jestem świadoma tego, że w mediach jest rotacja. Mój plan B to na pewno dużo więcej czasu i to takiego spokojnego czasu z moją rodziną. O niczym innym nie myślałam. Coś tam się zawsze znajdzie. Stary będzie nas utrzymywał, powiedziała zadowolona Klaudia. Edyta Zając poprowadzi show Trulwi. Program od innych tego typu formatów ma różnić się tym, że uczestnicy będą badani za pomocą wykrywacza kłamstw. Nie wiadomo, czy Hotel Paradise wróci jesienią do T V N siedem. El Dursi w rozmowie z dziennikarzami serwisu plotek kropka p l wyznała jednak, że optymistycznie patrzy w przyszłość. Hotel Paradise będzie i nadal będę go prowadziła, wyjawiła.